Wyobraź sobie taką sytuację. Jutro po pracy czy po szkole umówiłeś sobie wizytę u lekarza. Długo czekałeś na ten termin, no ale w końcu się udało i wizyta tuż tuż. Jednak dzwoni do ciebie twoja przyjaciółka, twój przyjaciel i pyta się ciebie, czy masz jutro czas po pracy i czy nie chcesz z nim czy z nią wyjść. Co zrobisz w takiej sytuacji? Powiesz: hej, mega chciałbym się spotkać, ale niestety jutro mam lekarza, więc nie dam rady. Czy hej, jasne, tak, spotkajmy się. Wiesz, że długo czekałeś na to badanie, ale bardzo boisz się tego, że odmawiając spotkania zranisz swojego przyjaciela czy przyjaciółkę. Nie jesteś po prostu w stanie powiedzieć nie, mimo że naprawdę nie masz czasu. I dobrze wiesz, że zanim uda ci się umówić ponownie, to minie kolejny miesiąc. Hej, ja jestem Nikola i dziś porozmawiamy sobie o czymś takim jak people pleasing. Kim są people pleaserzy, czym się charakteryzują, jak w człowieku taka postawa się kształtuje oraz o tym, jak przestać być people pleaserem. I mówię to jako ex-people pleaser. Także jeżeli wy również nie macie w sobie takiej asertywności, nie potraficie postawić na swoim, bardzo boicie się odrzucenia, zawsze poświęcacie siebie dla dobra innych, to ten film jest właśnie dla was. Jednak zanim zaczniemy, standardowo przypominam o zostawieniu łapki w górę, jeżeli spodoba wam się ten film oraz o zasubskrybowaniu mojego kanału, szczególnie jeżeli regularnie oglądacie moje filmy bez subskrypcji. Oficjalnie dołączcie do naszej społeczności. Wspomnę też tylko, że prowadzę Instagrama, na którego was również bardzo serdecznie zapraszam. No i już powoli kończymy ogłoszenia parafialne, natomiast pewnie moi stali widzowie mogli już zauważyć, a raczej usłyszeć pewną zmianę. Tam tadadam! Jest to nowy mikrofon. Czytam wasze komentarze i wiem, że jakaś część widowni skarżyła się na stary dźwięk. Opatrzcie, to mój pies, a raczej jego tyłek. Właśnie się wgramolił na okno. Każdy ma jakieś swoje preferencje. Wiem, że też znaczna część widowni no jednak lubiła ten dźwięk, sama go lubiłam, ale wiem też, że ten mikrofon był ciężki w edycji pod tym względem, że ten dźwięk zawsze był po prostu cichy i nie mogłam go podgłośnić w edycji, ponieważ tworzyły się przestery, no i po prostu nie dało się tego pogodzić. Także jako profesjonalna youtuberka zainwestowałam w mikrofon Blue Yeti, czyli najbardziej basicowy YouTube'owy mikrofon, jaki istnieje. Jest to mikrofon na pewno sprawdzony i przez wielu uwielbiany, dlatego też na niego postawiłam. Będę wdzięczna za wasze komentarze z opinią, jak wam się podoba nowa jakość dźwięku. Jest to dla mnie niesamowicie ważne, bo moje filmy są właśnie przeznaczone do słuchania, a zdecydowanie bardziej do słuchania niż do oglądania. Także piszcie, co myślicie, bo bardzo mi zależy na tym, żeby ten kanał był dla was takim przyjemnym miejscem, do którego fajnie jest wrócić, fajnie jest przyjść, żeby każdemu się tego dobrze słuchało, dobrze oglądało. No i już kończymy ogłoszenia parafialne i zapraszam was do odcinka. Zacznijmy sobie od powiedzenia w ogóle o tym, kim jest people pleaser. To w skrócie osoby, które pragną zaspokajać potrzeby innych kosztem własnych.
Są postrzegani jako nieustannie uśmiechnięci, mili i pomocni na zawołanie. Niestety jednak bycie people pleaserem wcale nie jest takie kolorowe, ponieważ ceną, jaką muszą oni zapłacić za ciągłe przedkładanie potrzeb innych ludzi ponad własne, są ogromne koszty emocjonalne. Takie osoby często mogą odczuwać frustrację, chroniczne zmęczenie oraz poczucie bycia wykorzystywanym. No i tak jak podałam Wam na początku ten przykład, że macie umówioną wizytę do lekarza, no ale przyjaciel czy przyjaciółka dzwoni do Was i zaprasza, żebyście gdzieś wspólnie wyszli. No i dla wielu osób taką najlogiczniejszą, najbardziej oczywistą odpowiedzią będzie: ej stara, umówiłam się już do lekarza, czekałam na tą wizytę mega długo i mam nadzieję, że spotkamy się innym razem. Wiedzą oni, że przyjaźń nie skończy się po tym, że odmówicie komuś jednego spotkania, szczególnie z takiego powodu. Jednak dla people pleaserów nie jest to takie oczywiste. Odmowa wiąże się dla nich często z ogromnym poczuciem winy. Tak, dobrze słyszycie, czują się oni winni za to, że śmią komuś odmówić spotkania tylko dlatego, że mieli wcześniej zrobione plany. Pamiętam, że miałam dokładnie taką sytuację, że umówiłam się z przyjaciółką i tego samego dnia rodzice umówili mnie właśnie do lekarza. Miałam jakieś 13-14 lat, więc wiecie, to nie jest wiek, w którym w ogóle się tych wizyt pilnuje, tylko raczej robią to za nas rodzice. No i kiedy chyba 2 dni przed spotkaniem dowiedziałam się, że właśnie mam tą wizytę umówioną i dokładnie w tym samym czasie umówiłam się na spotkanie z przyjaciółką, ja nie wiedziałam, co zrobić. Chciałam się zapaść pod ziemię, czułam się jak najgorszy śmieć, wiedząc, że będę musiała poprosić moją przyjaciółkę o przełożenie albo odwołanie spotkania. I miałam w sobie taki lęk, że jeżeli jej odmówię, to pomyśli, że jej nie lubię albo nie będzie chciała się ze mną już przyjaźnić. No i z perspektywy czasu wiem, że było to absurdalnie dziwne myślenie i totalnie nienormalne, totalnie odklejone, no ale właśnie często w ten sposób myślą people pleaserzy. A jeszcze wyjaśnię sam termin, co oznacza people pleaser. Tłumacząc na polski, jest to po prostu uszczęśliwiacz innych ludzi. No taka osoba, która każdemu chce zrobić dobrze, chce, żeby każdemu było miło, chce każdego uszczęśliwić. No i możecie sobie zadać pytanie, skąd to się w ludziach bierze? Dlaczego w ogóle ktokolwiek miałby takim people pleaserem zostać? No bo nikt nie chce przedkładać czyichś potrzeb ponad własne. Oczywiście, jak większość takich dziwnych mentali, syndrom people pleasera także ma swoje korzenie w dzieciństwie. Najczęściej występuje u dzieci, u których miłość i akceptacja rodziców były uzależnione przykładowo od ich osiągnięć czy spełniania określonych oczekiwań. Przykładowo, dziecko uczyło się, że jest chwalone, kochane i akceptowane jedynie wtedy, kiedy przynosi ze szkoły dobre oceny.
Albo osiąga sukcesy sportowe. Jeżeli dostanie ocenę przeciętną, czy nie daj Boże złą, rodzice się na niego obrażali, okazywali zawód czy chłód. Albo jeszcze inny przykład, kiedy dziecko uczy się, że aby dostać miłość i akceptację, musi spełniać oczekiwania i zaspokajać potrzeby innych ludzi. Wtedy w ich głowie pojawia się ten schemat, że miłość i akceptacja są zależne od czegoś. Nie ma miłości bezwarunkowej, nie ma akceptacji bezwarunkowej. Trzeba sobie na nie zasłużyć. Bycie people pleaserem można określić mianem mechanizmu obronnego, który rozwija się w człowieku w sytuacji, kiedy musi on po prostu przetrwać emocjonalnie w ciężkich warunkach. Z czasem taka postawa prowadzi do ciągłego wyczerpania, do frustracji, problemów z byciem asertywnym oraz do problemów z utrzymywaniem zdrowych relacji z innymi ludźmi. Jeżeli są tu jakieś osoby, które słuchając tego myślą sobie, ej, to jest chyba o mnie, to przygotowałam dla was szybką checklistę, aby sprawdzić, czy przypadkiem może nie jesteście people pleaserami. Bo pierwszym krokiem do każdej dobrej zmiany jest uświadomienie sobie problemu. Także zaczynajmy. Czy masz problemy z mówieniem nie? Po prostu z odmawianiem. Czy boisz się, że jeżeli odmówisz, zostaniesz przez kogoś odrzucony, odtrącony? Boisz się, że od tego zależy wasza przyjaźń? Czy przedkładasz potrzeby innych ponad swoje? Przykładowo, wiesz, że w piątki masz 8 godzin roboty czy 8 godzin lekcji w szkole i jedyne, o czym marzysz, to powrót do domu i odpoczynek. Jednak jakaś bliska tobie osoba proponuje wyjście, proponuje spotkanie i by tej osoby nie zasmucić, mimo zmęczenia i potrzeby odpoczynku, i tak zgadzasz się na wspólny wypad. Obawiasz się konfliktów, konfrontacji, wyrażenia innej opinii niż ta, którą posiada bliska tobie osoba. Masz trudności z podejmowaniem decyzji. Boisz się, że twoje decyzje po prostu rozczarują innych. Czujesz ciągły stres i napięcie. Próbujesz zadowolić wszystkich dookoła, ale no nie da się czasami wszystkiego pogodzić. I w sytuacji, w której choć jedna osoba nie zostanie zaspokojona, czujesz, jakby nadchodził koniec świata. Często wybaczasz osobom, które nawet na to nie zasługują. Bierzesz na siebie więcej, niż jesteś w stanie udźwignąć. Zamiast kierować złość na tych, którzy faktycznie cię złoszczą, kierujesz ją na siebie. Nie jesteś w stanie znieść myśli, że ktoś może być na ciebie zły czy obrażony. Odczuwasz poczucie winy za to, że postawisz na siebie. Przepraszasz za absolutnie wszystko. I to jest chyba jedna z takich najbardziej charakterystycznych cech dla people pleaserów, że czują, że muszą za wszystko przepraszać. Nawet za takie rzeczy, które inni ludzie są jak, ej, ale dlaczego ty przepraszasz? Masz skłonności do chodzenia na kompromisy, przystawania na czyjeś pomysły, chociażby wybierając to, do jakiej knajpy pójdziesz z kimś zjeść, to mimo, że masz ochotę na sushi, to zgodzisz się na pizzę tylko dlatego, że ta druga osoba ma ochotę na pizzę. Jeżeli na większość z tych pytań odpowiedziałeś tak, czujesz, że właśnie usłyszałeś opis siebie, to wiedz, że warto nad tym popracować. Bo tak jak mówiłam, bycie people pleaserem Prowadzi do ciągłego zmęczenia, do wielu frustracji i nieporozumień, których łatwo można by było uniknąć. Sama kiedyś byłam naprawdę mistrzynią unikania konfrontacji, byleby nikogo nie zasmucić, nie rozzłościć, nie urazić. Potwornie bałam się tego, że ktokolwiek mógłby się poczuć przeze mnie źle. I prawie każdy wieczór po takim dniu walki o zaspokajanie potrzeb innych ludzi kończyłam w pokoju sama, rycząc w poduszkę ze zmęczenia. Także przejdźmy teraz do segmentu o tym, jak przestać być people pleaserem. Spoiler, da się, da się nie być people pleaserem, da się zmienić ten mindset, da się być bardziej asertywnym i wiem, że jest to przerażająca perspektywa. Wiem, że myślicie sobie, ej, ale ludzie mnie nie będą lubić, nie będą chcieli się ze mną spotykać i tak dalej, i tak dalej, ale zanim popadniesz w jakąś paranoję rozmyślania, overthinkowania o tym, że wszyscy cię znienawidzą po tym, jak postawisz na swoje, to daj mi jeszcze trochę pogadać. Zacznij od czegoś prostego. Wyobraź sobie kolejną sytuację. Jesteś w knajpie, zamawiacie jedzenie i podchodzi do was kelner i pyta się, czy już może przyjąć zamówienie. Wszyscy oprócz ciebie są gotowi. No i masz ochotę powiedzieć, potrzebuję jeszcze minutkę. No ale odczuwasz taką presję, że inni już są gotowi, już by chcieli zamawiać, tylko ty nie zamówiłeś. Więc szybko wybierasz jakąś losową pozycję z listy, byleby uniknąć właśnie tego. No właśnie czego? Czego ty się starasz uniknąć w tym momencie? Tak sobie pomyśl. Uwierz mi, nikt się na ciebie nie obrazi za to, że poprosisz o te dwie dodatkowe minuty na zastanowienie się nad tym, co chcesz zamówić. Wiem, że to brzmi absurdalnie dla osób, które people pleaserami nie są, ale te osoby, które są, prawdopodobnie rozumieją, o czym mówię. Popracuj nad asertywnością. Musisz zrozumieć, że jesteś jedyną osobą, która będzie z tobą przez całe życie. Od urodzenia aż po grób jesteś ze sobą cały czas. Jesteś właścicielem swojego ciała, swojej głowy, swoich myśli. No i zdecydowana większość twojego życia zależy od tego, jaką masz relację z samym sobą. Więc jeżeli cały czas traktujesz swoje potrzeby podrzędnie, odkładasz je na drugi plan, nawet na trzeci czy czwarty, to jak ty chcesz zbudować dobrą relację z samym sobą? Zacznij traktować siebie jak swojego przyjaciela i zrozum, że twoje potrzeby są tak samo ważne jak potrzeby innych ludzi. Nie jesteś w żaden sposób gorszy od nich. To nie jest tak, że inni zasługują na opiekę bardziej niż ty. Jeżeli ty się sobą nie zaopiekujesz, to nikt tego nie zrobi. Smutna prawda jest taka, że ludzie inni niż people pleaserzy myślą głównie o sobie. Stawiają siebie na pierwszym miejscu, bo tak naturalnie my działamy po prostu. I to nie jest nic złego. To nie jest skrajny egoizm czy narcyzm, by zaspokajać swoje potrzeby. To jest coś normalnego, ludzkiego. Dla mnie takim game changerem było to, kiedy nauczyłam się odmawiać spotkań Kiedy wiedziałam, że na przykład będę tego dnia zmęczona, bo miałam dużo lekcji, a potem jeszcze na przykład korepetycje i zamiast w tą godzinę między korepetycjami a końcem lekcji z kimś gdzieś wyjść, wiedziałam, że będzie mi dużo bardziej potrzebny odpoczynek i chwila spokoju na regenerację. To nie jest takie ciężkie powiedzieć komuś, bardzo chciałabym się spotkać, ale wiem, że będę strasznie zmęczona i potrzebuję chwili, aby odsapnąć przed kolejnymi zajęciami. Może poszukamy innego dnia na spotkanie. Zdradzę wam sekret. Ludzie szanują osoby asertywne, osoby, które mają same do siebie szacunek, bo jeżeli ty nie masz szacunku do siebie, to jak mają go mieć inni? Niestety na tym świecie jest wiele osób, które gdy tylko zobaczą, że jesteś people pleaserem, że jesteś skłonny do poświęcenia siebie na korzyść innych osób, zaczną to wykorzystywać. Ostatnio właśnie rozmyślałam sobie i gadałam z kimś o tym, jak ja przestałam być people pleaserem, w sensie co się takiego zadziało w moim życiu, że totalnie zmieniłam swój sposób myślenia. I w skrócie nie chcę wam takiej prywaty wywalać, ale przez bardzo długi czas żyłam właśnie w takiej frustracji. Codziennie wysłuchiwałam rzeczy o sobie, że coś robię źle, coś robię nie tak. I mimo tego, że się bardzo starałam, żeby było dobrze, cały czas dostawałam informacje o tym, że robię coś niewystarczająco dobrze. Moje potrzeby emocjonalne były ignorowane przez najbliższe mi osoby. No i moja frustracja urosła do takiego stopnia, że pewnego dnia postanowiłam się skonfrontować. Ja się tej konfrontacji potwornie bałam. Pamiętam, że zadzwoniłam do osoby, z którą musiałam się skonfrontować i poprosiłam o właśnie spotkanie. Tylko we dwójkę, żebyśmy pogadali. I to była jedna z najcięższych rozmów w moim życiu. Pamiętam, że ryczałam przez chyba cały czas, ale poczułam taką ulgę. Ja poczułam, jakby ktoś zdjął 100-kilowy plecak z moich pleców. I wiecie co? Świat się nie zawalił. Jestem niesamowicie dumna z młodszej siebie, że to zrobiłam. To był tak ogromny przełom w moim życiu i życzę wam, żeby taki przełom w waszym również nastąpił, bo to totalnie odmieniło to, w jaki sposób ja myślę o sobie. Pokazało mi, że mogę zawalczyć o siebie, mogę postawić swoje potrzeby przed potrzebami innych ludzi, mogę się z kimś skonfrontować, postawić go w niewygodnej sytuacji i jednocześnie, nie wiem, nie zrujnować naszej relacji, bo konflikty są naturalną częścią każdej relacji. Spraw, które prowadzą do frustracji, nie powinno się w sobie tłumić, tylko właśnie jak najszybciej o nich porozmawiać, jak najszybciej je przegadać i te rozmowy, no tak jak mówię, są często ciężkie, są niewygodne, ale są rozwijające i prowadzą relacje do przodu. Kontynuując, popracuj też nad własną samooceną. Nie możesz budować swojej samooceny, poczucia własnej wartości na tym, co myślą o tobie inni ludzie. Tak jak już mówiłam, jesteś najważniejszą osobą w swoim życiu. Naprawdę. Także Traktuj siebie z miłością, traktuj siebie z wyrozumiałością, zadbaj o siebie. W jaki sposób budować to poczucie własnej wartości? Mi bardzo pomogło zapisywanie moich takich małych sukcesów. Zrobiłam na czas, nie wiem, jakąś pracę domową, czy ugotowałam pyszny obiad, wyszłam dziś na spacer, namalowałam fajny obraz, dałam sobie radę z jakimś problemem, który mnie wcześniej przerażał. Kiedy będziecie wypisywać każdy najmniejszy sukces, który odnosicie, po czasie spojrzycie na tą ogromną listę i uświadomicie sobie, jak wiele potraficie. Ważne jest też to, w jaki sposób do siebie mówisz, jaką narrację wprowadzisz w swojej głowie. Jeżeli myślisz, że robisz niewystarczająco dużo, zmień to na zrobiłam dzisiaj tyle, ile byłam w stanie. Dałam z siebie dziś wszystko i jestem z siebie dumna. No i najważniejsze do tego, aby przestać być people pleaserem, co nie równa się z tym, że przestaniesz być miły czy coś, bo nie o to chodzi. Możesz być oczywiście miły, możesz być pomocny, natomiast chodzi o to, żeby nie być miłym i pomocnym kosztem siebie. To to, żeby zrozumieć, że nie da się zawsze wszystkich zadowolić. Zawsze będzie ktoś niezadowolony. Zawsze będzie ktoś, kto musiał pójść na kompromis, komu się coś nie podoba, ale to nie jest koniec świata. Naprawdę, ludzie potrafią sobie radzić z takimi rzeczami. Pomyśl sobie, jak ty się czujesz, kiedy ktoś odwoła z tobą spotkanie, bo na przykład właśnie ma lekarza. Czy będziesz zły na taką osobę? No nie, nie będziesz prawdopodobnie. Chyba że będziesz, to jest coś z tobą nie tak. Ale naprawdę, no nie będzie nikt na ciebie zły, że dbasz o swoje zdrowie. Nie będzie nikt na ciebie zły, że potrzebujesz odpocząć. A jeżeli będzie, to znaczy, że ta osoba, no może właśnie ciebie wykorzystuje i prawdopodobnie nie jest warta waszej przyjaźni, jeżeli to robi. Prawdziwy przyjaciel, osoba, której na tobie zależy, zrozumie, że ty również posiadasz własne potrzeby i że one są ważne. Może są tu jacyś people pleaserzy, którzy chcieliby się podzielić swoimi przemyśleniami po tym filmie. Chcielibyście coś dopowiedzieć. Tak na podsumowanie, za każdym razem, jeżeli będziecie chcieli jakąś podjąć decyzję, która może być dla was niekorzystna w jakikolwiek sposób, to zadajcie sobie takie pytania. Czy zgadzając się na to i na to, ucierpię na tym ja? W sensie, czy jakieś moje potrzeby przez to nie zostaną zaspokojone? Czy robię coś tylko i wyłącznie ze strachu przed odrzuceniem? Czy robię coś w obawie przed zniszczeniem przyjaźni? Czy robię coś z poczucia, że tak wypada? Czy mam na zrobienie tej rzeczy odpowiednio dużo zasobów emocjonalnych, odpowiednio dużo siły? Czy robię to tylko dlatego, że tego czuję, że wymagają ode mnie inni, że chcę spełnić ich oczekiwania? Czy robię to w obawie przed poczuciem winy? Jeżeli na wszystkie te pytania odpowiesz sobie nie, to znaczy, że ten wybór, który właśnie podejmujesz, faktycznie może być tym dobrym. Natomiast jeżeli właśnie robisz coś kosztem własnych potrzeb, kosztem swojej frustracji, robisz coś ze względu na lęk, To zastanów się jeszcze raz, czy nie warto tym razem zawalczyć o siebie. Na koniec chcę Wam wszystkim podziękować za oglądanie. Jeżeli czujecie, że Wasz przyjaciel czy przyjaciółka może być people pleaserem, to może warto takiej osobie podesłać ten film, ponieważ świadomość problemu to pierwszy krok do zmiany, albo chociażby zrozumienie, skąd może właśnie wynikać ta moja ciągła frustracja, moje ciągłe zmęczenie jest podstawą zmiany na lepsze. Mam nadzieję, że kogoś zainspiruje właśnie do tego, by postawić w końcu na siebie, by poprawić relacje z samym sobą. Jeszcze raz przypominam, że będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie lajka pod tym filmem oraz subskrypcję na moim kanale. No i dacie znać, jak Wam się podobał dźwięk w tym filmie. Ja się tego mikrofonu jeszcze niestety uczę, nie mam pojęcia, jak go ustawić, aby wydobyć z niego to, co najlepsze. Zobaczymy w ogóle, jak ten film się nagrał, bo nagrywam go w zupełnie inny sposób niż zwykle. Także fingers crossed, mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze i będzie przyjemne to w słuchaniu. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym filmie. Hej!